Hej, hej. Dzisiaj króciutko do Was przychodzę z trasy, a w zasadzie przyjeżdżam, tak, bo jestem w trasie. Dzisiaj piękna pogoda, chwilę się tutaj zatrzymałem, żeby nawodnić organizm, wypić energetyka, za chwilę Wam pokażę jaki, ale najpierw chciałbym Wam powiedzieć, no bo kiedyś mówiłem o wodzie, jak woda jest ważna, tak, w naszym organizmie, jak woda jest ważna, żeby była pita ze szkła, tak, żeby woda była strukturyzowana, nie pijmy wody po prostu z plastiku. Też czasem piję, bo to się zdarzy, tak, ale unikam tego jak ognia. A właśnie wodę jeszcze wzbogacam elektrolitami firmy, z którą właśnie współpracuję. Teraz jeszcze wracam troszkę do energetyka, do takiego energetyka. Czemu o nim mówię? Bo pewnie większość z nas, ja, ty, każdy z nas używa albo kawy, albo właśnie jakichś energetyków. Tylko kurczę, nikt z nas nie zastanawia się, co w tym energetyku jest. Ja właśnie taki też również firmy Duolife używam. Mogę powiedzieć notorycznie, tak, jeśli czuję zmęczenie, bo jest to właśnie produkt do osób, które właśnie czują zmęczenie za kierownicą i tak dalej. Ono poprawia koncentrację, poprawia pamięć, poprawia funkcję mięśni, no i przede wszystkim dodaje właśnie energii. I co ważne, jeśli jesteś weganem i tak dalej, to ten produkt również jest dla osób wegan, jest bez laktozy, bez glutenu, co najważniejsze. Po prostu produkt naturalny.